Witamy serdecznie. Kolejny dzień naszej podróży. Jesteśmy w Borjomi, e, miejscowości zdrojowej, z której pochodzi właśnie ta oto woda.
Tak, woda Borjomi jest bardzo popularna tutaj w Gruzji i ceniona ze względu na swoje właściwości lecznicze.
W dziewiętnastym wieku Borjomi stało się bardzo popularnym e, kurortem wśród rosyjskiej arystokracji, a my teraz właśnie udajemy się do parku centralnego i idziemy spróbować tej wody. A tak wygląda wejście do parku. I tutaj jeszcze jest kolejka linowa na górę, którą można wjechać.
Oraz London Eye, jak widać.
Tak, do góry jest jeszcze diabelski młyn. Patrzcie, piesek właśnie próbował sobie wody zdrojowej. Pan robi Nince zdjęcie. Przed chwilą jeszcze byliśmy na stacji tankować samochód i zobaczcie, co na śniadanie znalazłem. Wedel. Mm? Dobra wedlowska czekolada. A my właśnie kierujemy się w stronę źródła, które ponoć znajduje się tutaj.
Otoczeni przez psy, które nas śledzą.
Tak. Zobaczcie.
Trzy.
Jeden, drugi, a trzeci też gdzieś był przed chwilą. A, a trzeci jest tam. A oto i samo źródło. Pani nam właśnie naleje wody zdrojowej.
Ciepła.
Ciepła?
Ciepła. Thank you very much.
Thank you. No i zaraz spróbujemy.
No.
Siądziemy sobie tam. To zobaczymy, czy smakuje inaczej niż w butelce.
Mm. Jedyny, jedyna różnica według mnie to jest dlatego, że jest ciepła, a te nasze w butelce są raczej chłodniejsze.
No, chłodniejsze jest. Ale ja myślę, że trochę inaczej smakuje. Po napiciu się wody już na pewno nie będę miał problemu z przetrawieniem mafinka z Wedla. Jako ciekawostkę mogę podać, że po inwazji Rosji na Ukrainę wstrzymano eksport wody Borjomi do Rosji. Jednak nie wpłynęło to właściwie znacząco na <laughs> sytuację finansową firmy. Co jest w No zobacz, karuzela. Pamiętasz takie z dzieciństwa?
Tak, ale ja się takimi bałam. <laughs>
Ja jeździłem, było spoko. A na takich się bałaś, Ninko, czy na takich nie?
Nie, nie, na takie się nie bałam. Park powinien otwierać się około godziny dziewiątej. My przyszliśmy trochę wcześniej i nawet nikt nie sprawdzał jeszcze biletu.
A tu jakby ktoś się chciał wsielić w Rockiego i trochę poboksować, to też w parku ma taką możliwość. Bardzo dużo reklam wynajmu. Zobaczcie, jak ta weranda jest misternie zrobiona. Drzewa pomalowane wapnem. Kiedyś to pamiętam często się robiło. Teraz tak już rzadko widzę, że się maluje drzewa.
Most ma dziwny kształt wielkiej opony, nie wiem, o co chodziło.
No jakby chciał sobie ktoś rowerem albo na rolkach zrobić taki obrót, to może spróbować. Aczkolwiek ja bym nie ryzykował. A tutaj inna strona Borjomi.
Po krótkim przystanku w Borjomi zaraz wyruszamy do kolejnego punktu. Będzie to skalny kompleks klasztorny w Vardzii. Są dwie miejscowości o tej samej nazwie, Vardzia. Jedna jest pisana przez W, jedna jest pisana przez V i ta przez W jest dalej. Wczoraj dopiero zobaczyliśmy, że, że właśnie w tej drugiej miejscowości znajduje się ten kompleks wykuty w skale, a jest to jedna z najważniejszych atrakcji tutaj w Gruzji, więc nie chcielibyśmy jej, jej opuścić. Więc musieliśmy zmienić nasze plany i zamiast iść tak jak planowaliśmy najpierw do Muzeum Stalina, a potem jechać do zamku Rabati, musieliśmy jeszcze w ten dość napięty grafik wrzucić wycieczkę do Vardzii.
Na trzynastu kondygnacjach tam znajduje się aż sześć tysięcy komnat. Kościoły, znajdują się tam kaplice, spichlerze, e, nawet była infrastruktura wodna, więc e, jak na tamte czasy, na dwunasty wiek, e, był to naprawdę imponujący obiekt. On został zbudowany w ten sposób, żeby nie był widoczny dla ludzi, bo miał pełnić funkcje obronne i e, tam właśnie ludzie z, z okolicznych rejonów mieli też szukać schronienia. E, niestety w trzynastym wieku e, tutaj ten rejon nawiedziło dość silne e, trzęsienie ziemi i przez to e, część komnat została odkryta i, i teraz widać te dziury. Vardzia była nie tylko twierdzą, ale także ważnym ośrodkiem religijnym. Mieszkali tu mnisi, którzy prowadzili życie w surowych warunkach, a kompleks służył jako miejsce pielgrzymek. W centralnej części Vardzii znajduje się między innymi kościół Wniebowstąpienia Najświętszej Marii Panny, w którym do tej pory można podziwiać pozostałości fresków, które przedstawiają królów Jerzego trzeciego i Tamarę, którzy zbudowali kompleks. Freski te są jednymi z najważniejszych przykładów sztuki sakralnej w Gruzji. Zbliżamy się do wejścia. Tutaj można albo podejść na sam szczyt na nogach, albo podjechać jeden kilometr.
Wspinamy się teraz po schodach.
Schodów za dużo nie ma. To jest tylko tak kilkaset ostatnich metrów i zaraz będziemy na miejscu.
Nie no.
Niestety, niestety e, nie dostaliśmy audio guide'a, nawet nam nikt tego nie zaproponował.
No właśnie to jest, to jest ból.
A w sumie tak nie pomyśleliśmy, że, że trzeba poprosić i teraz wiedzieliśmy, że ludzie mieli.
A, i były też numerki po prostu tutaj już po, na trasie, gdzie można było to włączyć, no ale
Damy radę bez.
damy radę. Z tego co widzę, to jesteśmy już właściwie w wyższej części tego kompleksu, bo wyżej tylko jest ta komnata. No i tam powiedzmy jeden, dwa poziomy, a wszystko tutaj idzie w dół. Ninka już maszeruje do góry. Pierwsza jaskinia.
No, tutaj takie fajne okienko, można widzieć, co się dzieje na dole.
No tak. W tych dziurach piekli chleb. I przy okazji delektowali się widokiem. Jedyne, co mnie zastanawia, to dlaczego te informacje, co tu się znajduje i numer do audioguide'a są po, po drugiej stronie tej balustrady, a nie od środka, tu gdzie ja jestem.
A tutaj kolejka towarowa nadal funkcjonuje i transportuje rzeczy z parkingu, z tamtego punktu.
Teraz idziemy w stronę kościoła.
Ja tu wodę pobierałem z tego źródła, bo tam widzę pompa jest.
No.
Trzy. Idziemy do schronu. Choć ja już się czuję, jakbym w nim był. Bo nie mogę się wyprostować.
Trochę mi to przypomina tunele w tym Wietnamie, tylko że tutaj przynajmniej jest jasno.
A w porównaniu do tuneli w Wietnamie, tam szedłem tak. Droga do piwnicy na wina.
Chyba.
Chyba. Nie, no był znak. Samo chodzenie po kompleksie nie należy do najłatwiejszych, bo schody są już dosyć wyrobione. No i trzeba dosyć mocno uważać. Ale spokojnie, powoli.
Dobra, idziemy do...
Dotarliśmy do piwnicy na wino. I jak widzicie, tam są takie gliniane kadzie. No i w nich było ono przetrzymywane. No ale teraz są zbite i puste. A tam, gdzie widać te kaskady, to znajduje się właśnie winnica. To jest bez znaczenia żadnego. Chodzimy? Chowamy się? A tutaj mieściła się apteka, choć komnata nie różni się niczym od innych.
Istnieje legenda, że królowa Tamara miała ukryty pokój w Vardzii, do którego prowadził tajemniczy tunel. Mówi się, że używała go do spotkań z ukochanym. Tego tunelu najprawdopodobniej jeszcze nie odkryto, więc jest to tylko legenda, jakich wiele.
Zobaczcie. Krowy robią przerwę. Zablokowały wszystko. I przejechać.
Nie pierwszy raz.
Nie, nie pierwszy raz. I przejechać nie można.
Pan popycha krowę samochodem. <laughs>
Tak. Pan, pan pcha krowę samochodem, ale są oporne. Dotarliśmy właśnie na zamek Rabati. Kierujemy się do bramy wejściowej po bilety, a tak wygląda widok. Znowu pod górkę. Drepczemy.
Cały czas. Korzenie zamku Rabati sięgają dziewiątego wieku, ale większość struktur tutaj powstała na przełomie dwunastego i trzynastego wieku. Inne budowle zostawały też budowane później. Jeżeli chodzi o zamek Rabati, to mieszają się tu wpływy czterech różnych kultur. Widzimy wpływy gruzińskie, osmańskie, armeńskie oraz rosyjskie. Co ciekawe, w samym zamku znajdują się świątynie aż trzech religii. Jest tutaj meczet widoczny za nami, jest zbudowany w szesnastym wieku. Jest też synagoga oraz cerkiew.
Na zamku najbardziej przewijają się motywy orientalne, tak jak tutaj widać. Zobaczcie te słupy, te zdobienia, tam dalej te mury. Oczywiście meczet i z drugiej strony minaret. Wejdziemy teraz do meczetu, a meczet właściwie nie jest już używany, dlatego mogę wejść tak jak jestem ubrany, czyli w krótkich spodenkach, no bo normalnie oczywiście trzeba się zasłonić. Meczet jest pusty, ale z tego co pamiętam, to w Marrakeszu też był pusty. Po prostu potrzebowali dużo miejsca do modlitwy. Nina wdrapała się do góry. Nie wiem, jak ona tam weszła w ogóle. A nie, tutaj jest wejście. Zobaczcie. Nawet nie zauważyłem. To i ja się wdrapałem, żeby zrobić ujęcie z góry.
W sercu zamku, tutaj widzimy, znajduje się cytadela, taki zamek w zamku. Jest to najbardziej ufortyfikowana część zamku Rabati i była ona ostatnią linią obrony w przypadku oblężenia. W niej także mieli swoją siedzibę władcy.
Cytadela niewątpliwie nie wygląda jak łatwa do zdobycia. No zobaczcie te mury. Nawet jak się e, wróg by dostał tutaj do środka, to domyślam się, że schody były zablokowane. A i z góry też im można poczęstować. No nie wiem, w tamtych czasach to nie wiem, czym kamieniami rzucali, smołą polewali. Na pewno mieli dużo pomysłów.
A na maszcie powiewa flaga Gruzji.
Teraz już jesteśmy we wnętrzu cytadeli. I zobaczcie, jaki ciekawy sufit.
Przy wejściu do cytadeli znajduje się też muzeum, w którym możemy dowiedzieć się więcej o historii tego miejsca, tego regionu, a także zobaczyć różne ciekawe eksponaty, takie jak broń, narzędzia czy przedmioty codziennego użytku, które były używane tutaj w, na zamku oraz zostały znalezione podczas renowacji.
No zobaczcie tam. Ta konstrukcja to mi przypomina akwedukt. Wchodzimy teraz na najwyższy punkt zamku. Basztę. O! O! Do Kutaisi mamy jeszcze trzy godziny, więc dzisiaj postanowiliśmy, że zjemy trochę prędzej. I weszliśmy do knajpy o wdzięcznej nazwie Restauracja Mimino.
Pani mówi po polsku. I zobaczcie, siedzimy sobie tutaj sami, pod winoroślami.
Sami.
A trasa, trasa do Kutaisi będzie przebiegała przez ZekariPass, dlatego mam nadzieję, że będzie to lepsza opcja niż normalna. Może dlatego wyjdzie trochę więcej niż trzy godziny, bo właściwie trzy godziny to pokazuje mi tą samą drogą, co przyjechaliśmy. Ale tam będzie trochę szutrowej drogi, ee, przepaść, wszystko, co Lina lubi.
Zaczynamy ucztę od chaczapuri. Należy rozbełtać trochę.
To bełtaj.
To jest chyba masło, nie?
Tak, to jest masło.
Niech się tam stopi ładnie.
A tu mamy chyba fasolkę, tak?
Tak. O. Zawijasy, tam jest ryż z mięsem w liściu winogrona. Dolma.
Knajpę jak najbardziej polecam. To już ostatni punkt programu na dziś. Ruszamy do Kutaisi, ale jest na tyle wcześnie, że zamiast wybrać najkrótszą trasę, zdecydowaliśmy się na podróż przez ZekariPass. Pas położony na wysokości około dwa tysiące sto osiemdziesiąt dwa metrów nad poziomem morza oferuje niepowtarzalne panoramy Kaukazu. Droga przez przełęcz jest kręta i wyboista, więc nasze Pajero musi naprawdę wykazać się swoimi terenowymi możliwościami. Każdy zakręt i każdy kilometr przynosi nowe wrażenia i jeszcze piękniejsze widoki. Jazda ZekariPass to prawdziwa przygoda. Trasa prowadzi przez gęste lasy, wysokie górskie łąki i przepiękne doliny. Momentami droga jest wąska i kamienista, co wymaga dużej uwagi i umiejętności za kierownicą. Po drodze podziwiamy majestatyczne góry, lokalną przyrodę i małe, ukryte wioski, które dodają trasie wyjątkowego uroku. Będąc w Gruzji, gorąco polecamy wybrać się na tą trasę. To niezapomniane przeżycie, które na długo pozostanie w pamięci. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to przełęcz Zekari jest zdecydowanie moim faworytem. Wszystkim poleciłbym jednak również wizytę w Vardzii, która jest wyjątkowym miejscem i zdecydowanie należy ją dodać do planu podróży po Gruzji. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym vlogu.